Za chwilę w tych pięknych okolicznościach przyrody przywitacie trzy pary, których zmagania możecie śledzić w programie Azja Express. Przybędą tu po to, by odpowiedzieć na wasze pytania, ale czy będą z wami szczerzy? Myślę, że tym razem nic przed wami się nie ukryje.
Słuchajcie, jeśli myśleliście, że macie za sobą już wszystkie gry i zabawy związane z Azją Express, to się grubo myliliście. Mam nadzieję, że jesteście przygotowani na to, co się wydarzy. Ja nie, ale bardzo się cieszę, że jesteśmy w tym składzie, więc przystępuję do losowania.
Oho.
Wyciągam ja pytanie, odczytam to pytanie i zapraszam do wspólnej dyskusji, moi drodzy. Co było najtrudniejszym elementem udziału w programie?
Ha.
Janek?
Dlaczego patrzysz na mnie?
Bo jesteś pierwszy z brzegu, zapraszam cię do tablicy.
Ale mam mówić poważnie, czy jak dwójka z rana nie była?
<laughs> Jak sobie życzysz?
I łapała gdzieś na trasie.
Ale to nie jest wcale takie śmieszne.
Czyli potrzeby fizjologiczne.
No ale to było najtrudniejsze widocznie.
Każdy się zgodzi.
No mi się ciężko patrzyło na osoby, które zdobywały, jejku, jak to się nazywało?
Amulety.
Amulety. Nie amulety.
Nie amulety?
Immunitety.
Immunitety.
Dla
A mi nie.
Mi też nie.
jeden pies. Amulety, immunitety.
Ja lubiłem je zdobywać akurat.
No wiem, ja...
Nie, dla mnie jednak ten fizyczny element zasuwu po prostu, no to było dla mnie chyba najtrudniejsze. To, no i niestety stopy i noclegi, no ale to robi się to nie najtrudniejszy element, tylko cała lista u mnie.
Tak, tak. I każdy był inny.
Mi było szkoda czasem po prostu się ruszać z tego miejsca, jak już się znalazło nocleg i zaczynałem rozmawiać z kimś, poznawać, to że trzeba...
Wakacje by się zaplanowało.
Tak, tak.
No to idąc
Tak, to też, że nie można było w miejscu, które wydawało się spoko, posiedzieć trochę dłużej, nie?
No.
tym czyli ludzkim elementem, to zdecydowanie bardzo trudne było patrzeć na biedę i
Wszystko było takie szybkie.
To też.
na to, jak ludzie funkcjonują na co dzień.
No te dzieci najgorsze były na tych chodnikach.
Tak, ale dzieci i dorośli jakby cały czas, jakby ta codzienność była straszna w wielu przypadkach i to było coś, co sprawiało, że mokre te oczy były.
W większości.
To jest hardcore.
To było hardcore. No.
Znaczy ja miałem akurat odwrotnie to odbierałem, to znaczy pomijając tę sytuację tam, nie wiem, gdzieś w Manili jak ten, ale to, że nie miałem poczucia, że ta bieda jest czymś, co powoduje, że nie wiem, pojawia się smutek. Dzieci, które tam poznawaliśmy w tych różnych miejscach, jak rozmawialiśmy, jak ten, to one były pełne radości. Ja miałem takie jakieś, że to było ten kontrast między tym warunkami, po których można byłoby się spodziewać, że jest jakoś źle, a radością tych ludzi w tym miejscu. Znaczy to było takie nawet unoszące, bym powiedział.
Ja myślę, że to bardzo zależy od tego, gdzie kto nocował, bo każdy z nas miał zupełnie inne miejscówki, bądź też bardzo podobne.
No ja też mam podobnie jak ty.
Natomiast no, ja jednak będę się trzymać tego, że mi ciężko się patrzyło na to.
No tak, jednak trzylatki
Nie zawsze widziałam szczęście.
No.
śpiące na
Ale ja mam podobnie
No więc o to chodzi, tak.
krawężniku w Manili to nie był fajny widok.
No.
Tak, tak.
No tak, ale to było miasto.
jak Piotr, także sorry, że im większa bieda była, tym tak naprawdę chętniej chcieli nam pomóc,
Nie, to tak jakby jak...
Tak.
bo potem te Manile czy Tajwan, no to jednak widać było, że ludzie im więcej pieniędzy mają, tym bardziej się odwracali od nas, a im w większej tej biedzie lądowaliśmy, tym większe serce nam oddawali.
No to prawda akurat.
I też mam podobnie tak, że im większa bieda była, tym więcej tego szczęścia widzieliśmy, takiego czystego, nie?
Dokładnie.
Ale pamiętam też pierwszy moment, jak jeszcze nikt nie wiedział, kiedy faktycznie startujemy i mi się wydawało, że jednak spokojnie do tego podejdę. A pamiętam ten moment, w którym 8 operatorów tak Ładowało sobie kamery na ramię i wtedy powiedziano tak, i powiedziano nam, wyścig zaczyna się właśnie teraz.
Jezus, to jak wyrok było. To było jak wyrok po prostu, to było straszne.
To było straszne.
To była dla mnie największa presja wtedy, pamiętam.
Tak.
To był taki stres, nie wiedziałam, co mam ze sobą zrobić.
Tak.
Wyścig się zaczyna, czyli co...
Dokładnie.
Dobrze, kto losuje kolejne pytanie?
Ja sobie wylosuję. To znaczy nie sobie wylosuję, tylko <laughs> sobie wylosuję.
A może sobie, poczekaj.
Jak wspominacie udział w programie?
O.
Teraz, szybko.
Ja powiem szczerze, że połowy nie pamiętam, więc
No. Właśnie ja też nie pamiętam i Piotrek czasem mi mówi, ale ty wiesz, jak się zachowywałaś w programie, ale ty wiesz, jak się zachowywałaś. Ja tak, dlaczego ja tak krzyczę w tych zajawkach? <laughs> A Piotrek mówi, ale ty pamiętasz, jak było? Pamiętasz, co się tam działo? A ja tak, tak.
To ci powiem, że będziesz miała zdziwko. <laughs>
No.
Właśnie jestem ciekaw, jak tak naprawdę, bo to jest ciekawe, że mieliśmy ze sobą sprzęty, które jakby zastępowały nam pamięć, nie? Czy tej kamery, które non-stop to filmowały, a teraz zobaczymy wybór, tą 1/100 tego, co...
Ten wybór może być najgorszy, bo tam
Tak.
Właśnie to jest ciekawe, jak
to, co się działo, to jest inna rzecz, ale wybór może być.
montaż.
na ile montaż naszych wspomnień będzie zadowalający <laughs> dla nas.
Udział.
Dla mnie to było mega inspirujące i fajne doświadczenie ogólnie, nie? Że chciałbym przeżyć jeszcze raz taką przygodę.
Dla mnie było Nie wiem, czy mi się na to pisała, ale dla mnie na pewno było potwornie stresujące. Chyba przekroczyłam wszystkie swoje granice, które były do przekroczenia.
Wszystkiego.
No, naprawdę. Wszystkie swoje strefy komfortu przekroczyłam.
No u mnie ciężko wspomnienia, bo mam podobnie jak Janek, ale trochę łatwiej o wrażenia.
Problemy z pamięcią?
Tak, owszem, a to zawsze akurat, tak, u nas na Podkarpaciu, czy przynajmniej w mojej rodzinie, bo nie ma sensu niektórych rzeczy pamiętać po prostu. Natomiast chyba łatwiej mi o wrażenia i pamiętam, że psychicznie lądowałam chyba 2 miesiące po tym programie. Jakby z lekką ręką mogę powiedzieć, że ten program wielokrotnie mnie złamał, ale również zbudował na nowo.
Zbudował na nowo to jest chyba świetne określenie tego programu.
Tak, zbudował na nowo. No. Już to kiedyś opowiadałam, a wielokrotnie mówiłam Gabi, że myślę sobie, że wróciłam z tego programu z takim wnioskiem, a fajne jesteśmy.
<laughs>
Gabi, jak ty to mówiłaś, że co, że kto był w Azji Express w cyrku się nie śmieje?
Ten się w cyrku nie śmieje. <laughs>
Tak.
Ja się ścigałam jeszcze 2 tygodnie w nocy. W sensie, jak zasypiałam, to mi się wydawało, że jestem w realu, że jeszcze cały czas się ścigamy, nie?
Śniło ci się?
Że nie.
Myśmy tydzień w ogóle spali, nie? Bo przyjechaliśmy, to było coś takiego, że byliśmy...
Tak, to się nazywa PTSD.
PTS, no.
Przez tydzień tak naprawdę spędziliśmy w domu, śpiąc z dziećmi w takim...
Ja nie mogłam dojść do siebie w ogóle.
Tak cały czas, tak aż się
Nie, no ja też.
No to widzisz, ja znowu na odwrót, że teraz mam tak, że jak mam okazję, to
wyrównały te...
<laughs> Się ścigasz?
nie ścigam się, ale idę sobie spać, wiesz, do lasu na przykład w hamaku, nie?
No jakbym dostał propozycję, to od razu jestem gotowy, tak jak teraz tu lecieć w żywioł.
Tak.
Ja bym poszedł, żeby to było ostrzej.
Ja też.
Ostrzej, nie?
Jezus
Bardziej
Ostrzej.
Maria!
hardkorowo.
Naprawdę?
To, czego ja na przykład żałowałam, że
Z nożami.
Więcej survivalu
mogło być
Nie,
takiego.
ostrzej.
Jakiego survivalu,
ale nie w takim.
Że
Mogłoby być
Matko Boska?
<laughs> Na bezludnej wyspie, żeby
ostrzej.
Nie, właśnie, ale nie chodzi mi o survival, tylko chodzi mi o takie, żeby to było takie jakby <clears throat>
wylądować.
żebyśmy się z Tajwanu <laughs> na Tajwan
jeszcze w większym ciągu, nie?
To nie, to już są
trzeba było się dostać.
No nie wiem, czy byśmy
zabawy nie dla mnie.
Niesamowite.
fizycznie to znieśli, kurczę, bo
No ale to by było właśnie, to by było coś takiego, wiesz.
Ale to by było, no.
To ja bym wtedy jako wierna fanka tego formatu oglądała wszystkim kibicom.
mogłabyś to prowadzić.
Ja mogę prowadzić, tak, to wtedy ja bym mogła prowadzić, ale ja już się z wami nie bawię.
Tak, dokładnie. Dokładnie.
<laughs>
Ale to bardzo zależy jednak od punktu siedzenia, bo z mojej perspektywy i wydaje mi się, że z naszej perspektywy było ostro. Było naprawdę ostro.
No dla mnie to był hardcore, no ale jak wy jesteście przyzwyczajeni do jakichś takich...
Ja mam wrażenie, bardzo konkretnie mówiąc,
Nie, dla mnie były dni takie, że byłem
Ja myślę, że ja może jestem bardziej przyzwyczajona, bo dla mnie mogło być ostrzej.
ale właśnie to mówię z perspektywy osoby, która wydaje mi się, że jest przyzwyczajona do tego, ale to właśnie dlatego kocham ten program, bo to nie do końca zawsze będą równe reguły, bo tam, gdzie się wyśpisz, albo się wyśpisz, albo się nie wyśpisz, albo będziesz miała, albo miał inne doznania, bo to było zależne od miejsca, w którym po prostu gdzieś tam
Jezu.
Wyląduję.
zatrzymywałyśmy się na chwilę, więc no, ja uważam, że trochę szurałyśmy emocjonalnym tyłkiem po podłodze.
Ja się nie mogę właśnie doczekać, zobaczyć te momenty, jak na przykład wiem, gdzie my spaliśmy, a jak inne pary gdzie się wtedy w tym momencie znalazły, nie?
No, tak.
Jak tutaj mieliśmy potem po programie informację, że ta w willi spała tutaj z basenem, a my na podłodze, kurde, z Jaśkiem, ten
Tak, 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 tak.
w śmieciach, nie?
nogi ma w kiblu, <laughs> bo się nie mieści w korytarzu.
A propos spania, to w ogóle takie doświadczenie moje, że to był mój najbardziej równy czas, jeśli chodzi o sen. Że normalnie w Warszawie o wiele krócej śpię, jakby ten pęd, o wiele krócej jakby w pracy, że ta praca, to wszystko to jest takie, te jeszcze nieregularne godziny tutaj nocne, a tutaj ten rytm, codzienny rytm, że to się kończyło o tej godzinie, potem było to sen i te 6 godzin na przykład tam ile wychodziło tego snu, czy 7, to
O wiele, wiele krócej. Ja prawie w ogóle nie śpisz tam.
Wystarczało na nie.
było takie, ale to było punktualne, że to było codziennie i że było
Ta zero-jedynkowo, nie?
To ja szanuję, bo ja byłam cały czas na czujce.
tak, taki, ja miałem,
Mi się zdarzało, że na przykład nie zmrużyłam, pamiętasz u Ellen, jak spałyśmy, nie zmrużyłam oka przez całą noc, bo cały czas miałam wrażenie, że ktoś nam tam wejdzie do tego miejsca.
Absolutnie. No, tam była też taka historia, że u Ellen był mężczyzna zamknięty w jej sypialni i właściwie z niej nie wychodził, więc
Ja się boję generalnie spać.
A długo tam siedział?
<laughs> my nie do końca wiedziałyśmy, o co chodzi.
No różne atrakcje były w tym programie, to z całą pewnością.
No tam, tak, tak, to był filipiński Bronx.
Jezu, jakie długie strasznie. Czy wykonywany przez was zawód pomógł wam w jakiś sposób w programie? No ty się nie musiałeś nic z nikim bić, więc...
No ale
Myślami.
<laughs> Ale liczyłem na to, że jak trzeba będzie, to to pomoże.
no ale nie, no ale nie, no gdzie?
No siłowo.
Psychika sportowca, czy
Nie, na pewno
Tak, tak.
twój, wiesz.
mental, czy tam psycha, czy to, żeśmy sobie narzucili tempo na zasadzie, że dużo lubiliśmy pobiegać, no to gdzieś tam pomogło, nie?
No na pewno ten sport nam pomógł, że w którym
Ale mi się wydaje, że to było tak rozłożone, że każdy mógł wykorzystać swój talent, nie?
każdy miał szansę. Tutaj nie było słabego zespołu, bo tak naprawdę był ten faktor szczęścia, gdzie dużym był czynnikiem, tak?
Też mi się tak wydaje.
Do którego w którym momencie, tak, że jesteś ostatni, my tutaj jedziemy na samym końcu, nagle
No za dużym. Tak dla mnie.
A właśnie o to chodzi, nie?
okazujemy się, że jesteśmy pierwsi na mecie gdzieś tam, albo na odwrót jesteśmy pierwsi i kurczę nagle Otwieramy tą książkę, a tutaj zdziwko grube, że wszyscy przed nami, nie?
Albo na odwrót, nie?
Więc...
No, mój zawód to raczej bym powiedziała, że byłam głodna raczej częściej niż mogłam cokolwiek zjeść bądź też ugotować, chociaż pamiętam ten jeden moment tej kuchni otwartej na Tajwanie, gdzie mogłam sobie ugotować i faktycznie to było niezwykle inspirujące.
A wtedy co gotowałaś z nimi, no? A mój czy mi pomógł? Tak, zwłaszcza na początku, kiedy robiłam expose wszystkim kierowcom samochodów, przedstawiając siebie, Jagnę, opowiadając, co to za program. Wszyscy już 15 razy złapali stop, ale ja chciałam być uprzejma, opowiedzieć, co robimy i tak dalej.
Tak.
Bardzo mi pomógł mój zawód, tak, tak.
Ale czekaj, czy nam te?
Ale potem, dobra, w samochodach już łapałam kontakt.
Mi też, raczej twój zawód nam.
<laughs>
Ze dwa razy wykorzystaliśmy. Że jak nas obczai, no tak, ale jak już poznali, to nas przecież później ze dwa razy zabrali.
Tak, ale nikt ciebie nie znał. Ja musiałem być twoim menadżerem i cię... Tak.
<laughs> Ale trzeba było wytłumaczyć, o co chodzi.
<laughs> Kim jesteś?
Bo ty miałeś swoje zdjęcia z autografem na <laughs> Ludzie zaczynali cię jednak
Słuchaj.
Ja tam udawałem blogera cały czas, bo słyszałem, że to pomoże.
rozpoznawać.
<laughs> Raz mnie pani zapytała, jaki jest mój kanał. Ja mówię, że dopiero zbieram materiał.
Nie, ale raz tak było, że po jednej nocce nie mieliśmy transportu załatwianego w ogóle, nie?
O,
I byliśmy dość daleko od głównej drogi, więc już no, okej, lipa jest, no nie? A rano przyjeżdżają takie po nas, ta właścicielka czy tego pensjonatu, gdzie spaliśmy, do dzieci zadzwoniła i że oni zobaczyli mnie na YouTube, jak walczę i że nas jednak podwiozą, nie? Więc to pomogło, nie? I tam zyskaliśmy, pamiętam, fajną przewagę.
Okej.
No wam to pamięć chyba jakby tak moim zdaniem, nie? Przy takich zadaniach to na pewno, nie?
No te zadania takie, no takie aktor małpka, tak, do powtarzania, czyli że te wszystkie takie ogólnie powinien być niby rozwinięty, więc przy wszystkim powinno to pomóc, nie? W takim, ale też myślę, że przede wszystkim jakby dla mnie to w kontakcie z ludźmi. Czyli w takim bezpośrednich tych relacjach, czy potem...
No bo tak, ty miałeś tak długie te relacje, że już wszyscy łapali stopa, a ty dalej dyskutowałeś z panem, o jak tu fajnie
No ale bo to
Ale już nie musisz na niego krzyczeć
mama,
było ciekawe, ale bo
teraz.
a coś
<laughs> Już jesteśmy po programie, po wyścigu.
to było... <laughs> Ale to było ciekawe i w takim...
Nam w kontakcie coś innego pomagało.
I to było rzeczywiście.
dopytam, a co, przepraszam?
To są tajniki, jak nas wezmą do następnego programu, nie możemy na razie zdradzać.
Inne talenty.
Czuję się jak na jakiejś wigilii, nie wiem.
<laughs> Mało dań.
Czego się o sobie samych dowiedzieliście dzięki programowi?
O.
Czego się dowiedzieliście o sobie samych dzięki programowi?
No ja na przykład dowiedziałam się, że jestem bardziej wytrzymała niż jestem.
Ale na ból? Czy na...
Na wpierdziel psychiczny, psychiczno-fizyczny w sumie. To tak, no ja no nie wiem, ja nie wykonywałam takich zadań na co dzień, nie robiłam takich rzeczy, więc to było naprawdę przekroczenie mojej strefy komfortu i wielokrotnie jak myślałam o tym programie, to myślałam sobie, że naprawdę nie dam rady, że ja dość szybko, nie wiem, odpadnę i tak dalej. A się okazywało, że jakby im dalej w las, tym, nie wiem, bardziej chciałam, mimo że też miałam wrażenie czasami, że nie domagam, ale jednak dawałam radę i to chyba to było takie dla mnie.
No ja mam podobnie, ale ja pamiętam, jak niosłam chyba jakiś dzban z jakąś gliną czy czymś, już nawet nie pamiętam, i biegnę i sobie uświadamiam, Czy jakby ile jeszcze jestem w stanie dalej biec i dźwigać i tak, dokładnie, bo ja biegnę
Dzbanów unieść.
W swoim życiu.
i właściwie czuję, że u mnie niestety jakby bardzo ważny jest faktor jedzenia, jakby nie potrafię bez tego jedzenia jeść, tam tego jedzenia było bardzo mało. I byłam naprawdę bardzo zmęczona, my byłyśmy niedospane, bo wstawałyśmy wraz z kogutami, wieloma kogutami, tam nigdy nie było jednego koguta.
A ja niewyspana po kilku dniach jestem bardzo podirytowana.
Tak, ale no, nie, jakoś to ja nawet nie czułam tej irytacji Gabryni, my się bardzo mocno wspierałyśmy, natomiast po prostu te
Dopóki się nie ścierałyśmy. <laughs>
starć było trzy.
Były ze trzy, no.
Tak, zakończyły każda z, tak, dokładnie, i kropką.
Zakończona sukcesem.
Natomiast tych dzbanów to ja nie wiem, ile jeszcze mogłabym ponosić, unieść, tak.
Unieść.
Było ich sporo i dałam radę.
A ja się dowiedziałam, że mogę z kimś pojechać na stopa. <laughs> Bo ja jestem po kilku wypadkach samochodowych, jeden nawet taki bardziej ostry, i nie byłam kierowcą.
O.
Ja się strasznie bałam jechać tylko dlatego, że no, nigdy nie wsiadam z nikim za kierownicę, tylko ja muszę być, nie?
Czyli też swoje granice jakieś przekroczyłaś?
I czułam, że to na pewno będzie przekroczenie. Tylko okazało się bardzo szybko, że pod wpływem adrenaliny krzyczę tam w ogóle szybciej, <laughs> szybciej, to jest wyścig <laughs> po prostu. Więc no to mnie na pewno zaskoczyło. Nie myślałam, że ja tak zareaguję, bo jak tylko wróciłam do Polski, to z powrotem przejęłam kierownicę i znowu nikt nie prowadzi, tylko ja, nie? Więc muszę być pod jakimś hardkorowym wpływem
To wygodne jest dla bliskich.
Emocji.
emocji, żeby to zrobić. Tak normalnie już nie.
Ale też jedno na drugie działa, nie? Że jeżeli przekraczasz coś takiego, bo to jest ciekawe, że jak przekraczasz jakąkolwiek ze swoich granic, to się otwierasz na wpływ tego przekroczenia i to ci podnosi momentalnie wszystkie hormony, więc to też a propos tego dowiedzenia się o sobie, to że będziemy mogli zobaczyć siebie, to też jest jeszcze na ekranie, jak to będzie, zobaczyć siebie właśnie pod wpływem hormonów, nie? Bo przecież dla mózgu nie ma znaczenia, czy to jest udawany wyścig, czy nie. No, dla mózgu to było na serio, więc
No tak. Była informacja, że to jest prawda.
No ale tutaj nie było raczej udawanego, bo wszyscy się tak ścigali, wszyscy tak cisnęli, że to naprawdę te emocje były takie przecież, że myśmy wieczorem nie pamiętali, co było rano.
Tak, ale dla głowy to jednak jest, wiesz.
Nie wiem, czy pamiętacie takie zadanie z tymi, co mieliśmy ustawić się
Tak. Dni się myliły. W sensie, nie?
Te zdjęcia.
w te zdjęcia w kolejności.
Tak.
Ja też.
Za cholerę.
Tak.
Ja patrzyłam po ciuchach, ale i tak się myliłam.
Tak.
No.
Do tej pory nie ma tej chronologii. Nie mogę sobie kompletnie przypomnieć, co się działo.
Ja miałam 3 t-shirty, jakbym patrzyła po ciuchach, to bym nie doszła do tego.
No.
Ja to sobie raczej nie dowiedziałem się nic nowego, bardziej potwierdziło we mnie to, co myślałem, że ten styl podróżowania taki na stopa, tej takiej, że we mnie ta Nie nieznana, tylko jak to się mówi?
Zew podróżnika.
Nie. To, że nie wiesz, co będzie później i rzucasz się w wir, jak się to mówi mądrze, to jest spontaniczność, dokładnie.
Spontaniczność.
Dobrze, że miałem Jaśka. <laughs>
Już wiecie, kto tutaj w tej ekipie był ten mądrzejszy.
Że spontan to jest styl mojego życia, nie? I że mniej wygód, więcej przygód, to się niesie za mną cały czas i to na pewno utrwaliło we mnie ten cały wyścig, że teraz
Ja się dowiedziałem, że nie lubię żółwich jaj. I tyle o sobie.
O jas, nie, w ogóle nawet nie wracajmy do tej sytuacji.
Kojarzę historię.
Obawiam się, że będzie kolejne pytanie takie, które nas sprowokuje do dyskusji na ten temat.
A propos tego, bo każdy mamla sobie już tą karteczkę, to ja bym sobie też pomamlała.
Ja też nie mam.
Dobra, dobra. Dzisiaj nie musisz być pierwszy. Jakie było najdziwniejsze <laughs> jedzenie, które spróbowaliście podczas programu?
Mówiłam. Mówiłam, mówiłam.
No to ja już chyba odpowiedziałem, nie?
No idealnie trafiła, no.
Prawda? Jednak jedzenie to...
Nie no, dziwnych było ten. Myśmy z Józkiem ogólnie chyba wszystko, co było możliwe dziwne, zjedliśmy.
Znaczy ja się boję, że jak
Ale najgorsze i najdziwniejsze to były te
To te żółwie jaja?
Sfermentowane
żółwie jaja, to
Opisz
żółwie jaja, no.
było
proszę, jak smakują żółwie jaja?
niedobrze. Bardzo.
Dzięki.
Dobrze.
Nie, to
Szybko.
No
ja wam...
Ja mam tak.
ja generalnie jadłem różne rzeczy w życiu i nie boję się, to była najgorsza, no, wyżygaliśmy je szybko chyba.
Tak.
Z tego co pamiętam, to wybiegliśmy z tego i
Ale
I
była reakcja jak takie malutkie, takie
te żółwie,
Te maleńkie?
tak, te
Ale oni nie
te
sfermentowane.
obierali ze skórki,
sfermentowane.
myśmy to tak zjedli, wiesz,
brali w całości.
Bo one były w środku normalnie surowe, bo to były jakieś
myśmy zjedli, może to była nawet nie one,
Tak.
sfermentowane.
tylko szubka była niedobra.
Znaczy
Byście jedli czy nie?
No tak, ja bym to wysłałem.
ja się boję, że jak będziemy kontynuowali tę dyskusję, to ja będę prosiła o kubełek na plan.
Ja muszę o
Wiaderko tutaj jest ten jakiś.
Tak, bo...
jednej rzeczy powiedzieć. Abstrahując od stinky tofu, które było
Nie było
O jest.
ciężkie.
śmierdzące.
Było obrzydliwe.
Nie.
Nie,
Natomiast ja miałam
Myśmy poszli sami kupić sobie.
dla mnie nie było.
zbocze z tego jednego miejsca, w którym trzeba było jeść te ohydne rzeczy przez duże H. Ale ja jeszcze pamiętam jednak zadanie startujące. Wtedy byłam z mandaryną i tam było to shaved ice, czyli
Ogórki?
A, ta micha taka.
absolutnie wielka micha zamrażonego czegoś zalanego syropem z jakimś
Z tym wszystkim, no.
Lody.
kolejnym ulepkiem,
No bo to było
Kukurydza.
ale właśnie cały czas moja kulinarna strona próbowała analizować, dlaczego ktoś tam dał jeszcze kukurydzę i fasolę.
wszystko co było w lodówce, nie? Wrzucone.
A przez to, że mandaryna ma cukrzycę, więc wiedziałam, że muszę być w obowiązku zjedzenia większej ilości, a właściwie całego tego czegoś.
Bo jest słodko.
Ale kukurydza i fasola chyba nie ma cukru.
To nie o to chodzi, ale ten ulepek słodki, kukurydza i fasolka to moja babcia nawet po prostu nigdy nie wymieszała, a mieszała różne rzeczy w miednicy, to znaczy w miednicy w misce na święta.
Ale wiecie, ale z tym, tylko że z tym deserem wiecie główny problem,
Lód.
Ten lód, no.
że tego lodu się nie je.
<laughs>
Rozumiecie?
No, tak, że kto sprawdził, tego się nie je <laughs> w ogóle.
Tego lodu się nie je. Ten deser zjada się tylko to, co jest na lodzie. Ten lód jest tylko po to, żeby ten...
No tak, tak, tylko zadanie było inne.
Więc ktoś, kto nas pchnął...
Żebyśmy zjedli cały ten lód?
Nie, było zjedz deser.
Nie.
W sumie, Jezus Maria.
Było zjedz
Piękna
Ale
deser.
analiza, ale tylko że trochę po
teraz.
Teraz!
fakcie.
Rozumiesz, po prostu
O Jezus Maria, naprawdę?
A to nie było deserem.
No bo myśmy pierwsi zaczęli z Gabi, tak, no to...
wy byliście pierwsi i wyście zaczęli
Jedliście wszystko.
Jeść ten lód.
pierwsi jeść ten lód i nagle się okazało, że macie...
Ja myślałam, że to taki deser,
Nie,
Ale...
że to tak...
deser to było to, co było na wierzchu, to pyszne.
Nie, właśnie.
<laughs> Więc...
A reszta?
To nie było pyszne, to nie było pyszne.
A myśmy zjedli to, co jakby się wyskrobał z zamrażarki starej taki <laughs> cały ten
No to jakby ktoś
Dokładnie tak.
obrał zamrażarkę.
A to był
I ten lód tak
ci
podkład do
pachniał.
powiedział, zjedz lody są w zamrażarce i ty byś wziął
tego się okazało.
I byś zjadł cały tak,
wszystko ze środkiem
Aaaa,
no tak.
razem z
Ale myśmy
ew.
tym.
zawsze z Jaśkiem podchodzili zbyt serio do wszystkich niektórych zadań i tutaj jak też jakby, no
To zbyt serio, no.
To cieszę się, że...
dostajesz miskę, to nie myślisz, no zjedz lód, no to zjedz deser, to zjedz deser.
No tak, ale my od razu ruszyliśmy tak samo, nie?
Ale ja też się nad tym nie
<laughs> Też zjedli.
Nie, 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 nie.
zastanawiałam.
No.
O Jezu, ale myślałam, że
Ale to zadanie dla mnie miało pokłosie, bo jednak cała miska takiej wody zamrożonej to i bieganie, i wszystko.
z plecakiem, ze wszystkim po
To, że ktoś cię nie
No pokłosie fizjologiczne,
schodach.
powstrzymał przed tym,
umówmy się.
Znaczy ja
to było
Wiesz, że
miałam taką
to.
specjalnie zaczęli się
Ja
kolkę, że ja myślałam, że nie
śmiać
myślę, że oni mieli tam dobry
dobiegnę dalej.
pewnie.
ubaw ci Filipińczycy, jak patrzyli na nas, co my robimy.
Tak, oni mieli tak, że patrzcie, jedzą ten lód spod tego, no.
A, pamiętam jeszcze jedną rzecz.
<laughs> Jacy głodni. Chociaż też byliśmy tak głodni, że wiesz, że patrzyłeś, nie wiadomo, co byle pojeść.
Jacy...
Nie wiadomo, co będzie miał
A, wtedy akurat nie
Ale to było okrutne,
wieczór.
byliśmy głodni, nie?
to jedzenie tego lodu było okrutne.
No, okrutne.
Pamiętam jeszcze moment, jak nas zawieźli do miasteczka rybackiego, w sensie wioski rybackiej i było ciemno. I powiedziano nam, że tam będzie pięknie następnego dnia, jak zobaczymy ten wschód słońca.
Ale wszystko jedno?
Zjadłyśmy obiad z lokalsami, który był naprawdę przecudowny.
Z gospodynią. Dobry był, no.
Tylko że następnego dnia obudziłam się i zobaczyłam absolutnie dywan śmieci z tych miejsc, z których poławiano te wszystkie rzeczy, które jadłyśmy.
Piękną plażę. No.
No i tam też były konsekwencje.
Cała plaża była śmietnikiem po prostu.
No.
To jest, oni mieli tak przepiękną plażę, wodę, wioskę i to wszystko tak zawalone śmieciami, im to w ogóle nie przeszkadzało, ale wszystko, totalnie.
Tak,
Ale
Wszędzie śmieci.
tak,
myśmy tam, a propos tego jedzenia, to myśmy tam dzięki temu, że nie jemy mięsa i powiedzieliśmy to i ci ludzie powiedzieli momentalnie okej, to przynieśli nam wtedy wegetariański kawior,
A to super nam przynieśli takie coś.
tak, tak.
czyli wyławiany z głębokości tam 5-10 metrów.
Tak, wegetarian. To super w ogóle, pyszne.
Fun fact, ten kawior jest podawany w jednych z najlepszych restauracji na całym świecie i jest
Tak, no bo
Mhm.
bardzo drogim przysmakiem.
oni to wyławiają i to jest super.
Tak, oni też nam mówili właśnie.
I to było coś takiego właśnie a propos tej biedy, nie biedy i tak dalej, że myśmy tam w tym najgorszym miejscu, dzięki temu, że byliśmy z nimi szczerzy, choć można było się jakoś, nie wiem, poczuć, że no wiemy, że nie mają pieniędzy, że mają tylko te ryby i tak dalej. I przekraczając te granice swojego...
Ale oni i tak je wszystkie zjedli.
Oni tak, oni je zjedli, ale właśnie tego, że no my zjemy sobie ryż, zjemy ten i oni nagle, ale to jak nie, to... I dostaliśmy coś, co jest właśnie nagle jakimś, wiesz, diamentem, nie? Że dostajesz coś to było i rzeczywiście to było niezwykłe w smaku, bo to ja nie jestem fanem, nigdy nie byłem jakby, zanim przestałem jeść fanem kawioru, ale że on Że to rzeczywiście tak smakuje.
Tak, to tak strzela przecudownie na podniebieniu.
Że to smakuje, to są takie kuleczki na roślince, które są normalnie takie tony strzępy i oni to przynieśli i to było takie...
Mhm. Powiedziałabym, że nawet piękniej wygląda niż klasyczny kawior jeszcze w
Tak,
Tak, tak,
dodatku.
no.
ma ten i ma kolor taki,
Takie mini winogrona.
No tu Jasiek się chyba zgodzi, że jedliśmy chyba najlepszą rybę w naszym życiu.
no super.
Z tym panem od paznokci?
Tak, pan paznokci, tak jak nam
Tak, to pamiętam.
Ale przyrządził ją cudownie, ale jak patrzyliśmy, pod paznokciami miał brud sprzed 30 lat chyba, no nie?
paznokciami drobił papryczkę chili. Tak.
Ale ryba była, rano miał
Ale rano miał czyste. Jak już nam pokroił tą papryczkę tymi paznokciami, wcisnął, wbił taką małą limetkę w ten paznur i wycisnął ją, dał nam jeść.
Oj, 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 oj.
Ale fakt faktem ryba była mistrzostwem.
No.
No. Może to właśnie był ten sekret.
Tak.
Te brudne paznokcie, nie?
Ale rano ja patrzę na ten
O!
Także jak tam będziesz coś gotować...
paznokcietki, kurde, jak od...
Dobrze, to zapuszczę zarówno paznokcie, jak i doświadczenie za paznokciami.
Tam fermentuje po prostu, tam dobra,
Dobrze, będę pamiętać, dziękuję.
No właśnie, no.
tam jest fermentacja, te resztki rybie fermentują i to jest, no to jest to, co...
A, fermentacja. Tak.
To może kolejne pytanie?
Tak, no chciałbym się.
Czego dowiedzieliście się o swoim programowym partnerze?
To nie chcesz wiedzieć, co ja powiem.
To może zacznijmy od ciebie w takim razie.
No właśnie, no idźmy w ogóle w tym kierunku.
No na koniec.
No dawaj, Józeczku.
Nie, ja mogę powiedzieć, że się tylko potwierdziły moje przypuszczenia, że dokonałem dobrego wyboru. <laughs> Biorąc cię <laughs> na tą przygodę.
A ja, że Jasiek sika na siedząco w nocy, bo nie chcę mu się stać.
Oszczędzam energię na resztę wyścigu. I to są pomówienia. Raz się zdarzyło, co wtedy mięsień naciągnąłem w nocy.
Ja też się dowiedziałam, że dokonałam właściwego wyboru i potwierdziły się wszystkie moje przypuszczenia, że ty będziesz parła do przodu i po prostu będziesz takim motorem napędowym tej dwójki naszej.
A ja jej zawsze mówiłam, że jest silniejsza niż jej się wydaje i że jest silniejsza niż niejedne tabletki przeciwbólowe, nasenne i każde inne, jakie moglibyśmy sobie wymarzyć. To jest bardzo silna kobieta i udowodniła to, mam nadzieję, sobie, bo ja wiedziałam.
Nie, ale potwierdziło mi się, że Aga jest po prostu bardzo romantyczna. No, to jest to.
Ja też się przekonałam, że twoja żona jest bardzo romantyczna.
Tak.
<laughs>
A ja chciałbym o tym posłuchać.
To są te fragmenty, co rozmawialiśmy na początku, że ja tego nie pamiętam, ale okej. Skoro tak mówicie, to znaczy, że spoko.
Nie, jakkolwiek...
To jest niepamięć czy wyparcie?
No to, co się kryje pod romantycznością, czyli właśnie taka spontaniczność, głębokość odczuwania, ale też przywiązanie, też no takie nasze, jakby nasze...
No. Jak krzyczałam piat, piat.
Tak, no, to wszystko, ale wszystko zawsze zmierzało to, że mieliśmy też fajne było te przelotki z tym zanurzeniem i komentarzem, nie?
No,
Czyli analizą. I że to było ciekawe.
no my to mieliśmy bardzo fajne akurat.
No tak, także że ja bym to na przykład przełożył,
<laughs> Po takiej hardkorowej przelotce taki filmik. Jak było? Nie no fajnie.
<laughs> ja bym to przełożył na życie. To znaczy to są takie fajne elementy, które, że właśnie możesz w czymś bardzo mocno, intensywnie uczestniczyć, a potem sobie siadasz i na spokojnie to opowiadasz od środka.
Ja wiem, ty byś chciał zawsze być w dokudramie tam. <laughs> To mi się podoba jednak.
Tak. No tak, no to...
Czego ja się dowiedziałam? No, że tak nawet potrafisz przyspieszyć, nie?
Mówimy o programie cały czas.
No myślałam, że będzie... <laughs> Myślałam, że będzie kłopot z tym, nie? Że jakby nie dopalisz tak, no nie?
No widzisz.
A jednak, że będę tak musiała tak Piotr, tak szybciej, szybciej, a jednak tak,
Że więcej krzyczeć.
No.
kurczę, no, że będę musiała jeszcze więcej krzyczeć, a jednak byłeś szybki, nie?
Czy page nie był potrzebny?
No.
Byłeś szybki. A i super, że te wszystkie zadania tak ogarniałeś. <laughs> Intelektualne.
Czy jak to jest ta historia ta z Wielkiej Brytanii, że była romantyczna i jak ona była? Rozważna i romantyczna. O. No, to, że my jesteśmy, tak, że my jesteśmy rozważna, ja jestem rozważna, ty jesteś romantyczna.
To, że ty jesteś niby rozważna? Nie, to ja jestem rozważna. <laughs> No, tak.
Dobra.
Dobra.
Dobra, to kto jeszcze nie losował?
Czekajcie, bo telefon
Wszyscy już
Wszyscy
Nie,
losowali.
odzwonią to
losowali.
wszyscy, to Gabi,
ten.
To ja jeszcze raz, tak?
zalosuj na ostatek też.
Na koniec. To teraz ale zapowiedź.
Tak.
<laughs> Zapowiedź.
Zapowiedź ostatniego losowania też, bo jestem ciekaw, czy miałeś to przygotowane wcześniej.
Zapowiedź ostatniego losowania. Nie, ale tamtego też nie miałam przygotowanego. Moi drodzy, wszystko co dobre, szybko się kończy.
<laughs> Jak ładnie.
<laughs> Więc okazuje się, że przed nami ostatnie pytanie. Mam nadzieję, że jesteście na nie gotowi. Uwaga, czytam.
Jak się nazywa tak?
Czy mieliście momenty, kiedy myśleliście o poddaniu się? Jak sobie z tym poradziliście? Tak, każdego dnia, w każdej godzinie.
Tak.
Jak sobie radziłyśmy, jak sobie ja radziłam, po prostu wiedziałam, że muszę to zrobić i koniec, no i tyle. Ale tak, no, ja miałam wiele takich momentów. To naprawdę było dla mnie trudne doświadczenie, bardzo jakby budujące. Ja się cieszę, że to się wydarzyło, bo zmieniło to bardzo wiele rzeczy w moim życiu. Natomiast takich momentów miałam bardzo dużo. Codziennie, kiedy szukałyśmy noclegu, codziennie, kiedy trzeba było łapać stopa, codziennie, kiedy już nie domagałam fizycznie, a tu jeszcze parę godzin latania.
Ja pamiętam jeden taki poważny, ale to była, no, powiedzmy, dajmy na to, że końcówka i potrzaskałyśmy się słowami dość mocno, postawiłyśmy kropkę po tych słowach, szybko dochodziłyśmy do porozumienia.
To ja nie wiem, płakać to daje.
Natomiast takie napięcie we mnie jeszcze się utrzymywało. Ja pamiętam, jak położyłaś rękę na mojej ręce, czy też na kolanie, na mym łonie i tak wtedy odeszły mi już te napięcie i to było bardzo spoko, tak, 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 tak.
Na memłonie. Tak? Boże, nie pamiętam tego. Ale też miałam dużo motywów twórczych.
Bo to był moment, w którym ja to musiałam pamiętać i faktycznie to pomogło.
Ja nie miałam.
O.
Ani raz.
Czemu mnie to nie dziwi?
Ale ja się podpiszę, bo ja też chyba nie miałem.
Przepraszam.
Mieliśmy, znaczy jakby może nie programu, tylko jakby wtedy jak ci noga chyba szczeliła
Miałeś.
A, mięsień, no ale to tak było...
i przegraliśmy tak naprawdę, wiesz, o ułamki sekund.
Ale to nie, że chciałem, że miałem myśl, żeby poddać się luz, tylko że mówię, kurde, będzie ciężej, nie?
Tak, tylko że no, chciałem ci wziąć plecak, to nie chciałeś mi go oddać, chciałem się jak dżentelmen zachować <laughs> wobec ciebie.
No nie, no nie mogłem, no.
Ale też nam to pokazało potem tak naprawdę, że musimy walczyć do samego końca, bo nie wiemy, gdzie są inne drużyny i tak naprawdę my myśleliśmy, że jesteśmy w ciemnej, głębokiej, a okazało się, że byliśmy na samym przodzie i gdyby nie to, że tak naprawdę
A byliśmy, że nie.
A to siurpryza.
na ostatnich 100 metrach zwolniliśmy, no to Inaczej by się potoczyły losy wyścigu.
Ale nie było jakiegoś takiego, żeby...
Nie, myśmy z tego czerpali taki fan i to jakby chcieliśmy oddawać nam wszystkie immunitety, żeby <laughs> oprócz noclegu.
Oprócz noclegu. <laughs>
Ja też nie wiem.
Nie, nawet nie.
Nie, no noclegi właśnie chcieliśmy
Myśmy chcieli oddać
Co jest z nimi?
oddać, żeby...
nocleg oddać, ale nie immunitet.
Tak.
Nikt nie miał takiego momentu, tylko my?
<laughs>
Nie, my nie mieliśmy, serio.
Nie, mnie się to
Serio, ani nas...
My się dobrze bawiliśmy.
podobała.
No.
Znaczy my się też świetnie bawiłyśmy, ale to...
Co z wami nie tak?
Ty miałeś jeden, Piotr.
To jest, no ja się świetnie nie bawiłam.
Ty miałeś jeden moment taki.
No nie wiem, wydaje się to takie nadludzkie.
O, ty miałeś, nie mogę tego zapomnieć. Ty miałeś jeden taki moment na samym końcu.
Tak, ale bo to jest o...
Ale to było coś innego, to było w kwestii mięsa.
To,
No.
ale
I zwolniłeś wtedy na chwilę, ja się wkurzyłam.
to jest ten element, że tam rzeczywiście to poczucie było takie, że trzeba było jakby, że cała zabawa chyba polegała na tym utrzymaniu sensu tego wyścigu, nie?
A tak to nie.
Chęci, nie?
Tak,
Walki
Znaczy w sobie, że to jest,
no też, tak, tak.
cały czas do końca.
że to ma sens.
Tak, my się nawet cieszyliśmy, że nie mieliśmy tego immunitetu ani razu.
I tak, że lecili.
Nie?
Ja też byłam podekscytowana, że nigdy nie miałam
Bo <laughs> nie, bo mogliśmy
Ale
immunitetu.
wszystkie gry,
Ale
mieliście przecież.
Nie, miałyśmy nie,
powiem wam, że
mieliśmy wtedy.
Że byliśmy wszędzie,
półimmunitet
My
immunitety
miałyśmy.
byliśmy wszędzie, wszędzie
Półimmunitet miałyśmy.
też jest fajnie.
jechaliśmy, wszędzie ten.
Tak.
<laughs> Tam też się działo.
My tak chcieliśmy, to nam się nie udało. No. <laughs>
Moi drodzy, to by było na tyle, jeżeli chodzi o sprzedawanie tajemnic z programu Azja Express. No i zapraszamy Was wszystkich do oglądania programu w każdą sobotę o godzinie 19:30, prawda?
Tak jest.
Tak.
Tak.
No. <laughs>
<laughs>
Zapraszamy.
Brawo.
No. <laughs> Jesteś w tych końcówkach, no.
To była taka niezręczna cisza.